14-zespołowa pierwsza liga oraz dwie grupy drugiej ligi, każda po 10 drużyn. Tak okazale prezentuje się frekwencja na starcie największej amatorskiej ligi piłkarskiej we Wrocławiu. Uczestnicy tradycyjnie rywalizują na boisku przy ulicy Krajewskiego. W pierwszych spotkaniach nie zabrakło emocji, ciekawych akcji, goli oraz niespodzianek. To wszystko było w meczu aktualnego mistrza ligi Śródmieścia z beniaminkiem rozgrywek zespołem AZS Ostry Boys, który w poprzednim sezonie wygrał zmagania w drugiej lidze. To było zdecydowanie najlepsze spotkanie pierwszej kolejki i dobra reklama ligi. W pierwszej połowie mecz toczył się pod dyktando mistrza, w szeregach których gra m.in. były piłkarz Śląska Wrocław Tomasz Rudolf. Skuteczniejsi byli jednak zawodnicy Beniaminka, którzy do przerwy prowadzili 2-1. W drugiej odsłonie nadal świetnie spisywał się bramkarz AZS-u, ale napór Śródmieścia przyniósł mu najpierw wyrównującą bramkę, a potem gola na 3-2. W ostatnich sekundach Ostry Boys mieli rzut rożny. Pod bramkę rywala udali się wszyscy piłkarze, włącznie z bramkarzem AZS-u. Precyzyjne dośrodkowanie, piłka spadła na głowę piłkarza AZS-u i piękny gol na 3-3. Mała sensacja, jaką jest strata punktów przez mistrza ligi, stała się faktem. W tym tygodniu uczestnicy rozgrywek Spartana rozgrywają mecze pierwszej rundy Pucharu Ligi. Biorą w nich udział wszystkie drużyny. Każde z 17 spotkań musi wyłonić zwycięzcę w regulaminowym czasie gry. W przeciwnym razie drużynę, która awansuje do kolejnej rundy, wyłaniają rzuty karne. Szykuje się zatem znów spora dramaturgia i niemała dawka emocji. Przypomnę, wszystkie mecze piłkarskiej ligi i Pucharu Spartana rozgrywane są na boisku przy ulicy Krajewskiego.